Iza, tak jak powiedziałaś, jesteś wsparciem dla tych wszystkich przyszłych panien młodych, panów młodych. No i teraz takie pytanie, bo właśnie bardzo zależało mi, żeby z Tobą porozmawiać na ten temat, bo wszyscy mają porezerwowane sale, zaproszonych gości, powpłacane zaliczki. Ty nawołujesz otwarcie do tego, żeby to przekładać, ale co z pieniędzmi? Jak tutaj tę sytuację rozwiązać właśnie z tymi zaliczkami? Czy na przykład dany restaurator, fotograf powinien oddać nam tę zaliczkę, czy to my jesteśmy stratni?
Przede wszystkim, jeżeli chodzi o te wszystkie takie szczegóły związane z umowami, które podpisywaliśmy, to tutaj bardzo ważne jest to, żeby dokładnie się w tę umowę wczytać, bo jakby w każdej umowie wiele rzeczy jest wyjaśnionych. I jeżeli właśnie ktoś ma takie już bardzo konkretne pytania, to właśnie jak zostawi te swoje pytania u mnie na tym pogotowiu ślubnym, to my posililiśmy się o rozszerzenie naszego zespołu, o prawników, adwokatów, mediatorów, którzy odpowiadają bardzo konkretnie na te wszystkie pytania, które właśnie młode pary mają, związane z tym, co teraz następuje. Oczywiście jest różnica między zaliczką a zadatkiem i jakby młode pary już myślę, że mają tę świadomość i jakby podpisując swoje umowy, konkretnie już wiedzą, na co się decydują. Ja też pisałam o tym u siebie na portalu weddingdream.com wielokrotnie, żeby też na to zwracać uwagę.
Tak, wszystkich tam serdecznie oczywiście zapraszam.
Tak jest, bo tam jest masa informacji i też ja staram się bardzo teraz na bieżąco wrzucać te wszystkie informacje, żeby odpowiadać na te pytania, które też najczęściej się pojawiają. W ogóle tam u mnie w aplikacji stworzyłam taką zakładkę o to pytać najczęściej w związku z tym pogotowiem ślubnym i tam też są odpowiedzi na masę pytań. Ale jeżeli chodzi o to, czy tracimy, czy nie, jakby ta sytuacja jest o tyle trudna, że to, że przekładamy czy odwołujemy ten ślub, nie wynika ani z naszej winy, ani z winy naszego usługodawcy.
No tak.
I w tym momencie pozostaje nam ogromne pole do popisu, jeżeli chodzi o sprawę dogadania się. Więc mam wrażenie, że ta sytuacja wymaga od nas dużo elastyczności, empatii i w ogóle po prostu to jest dla nas taki moment, kiedy bardzo musimy rozmawiać i jakby zrozumieć, że obie strony są w trudnej sytuacji. Więc najważniejsze jest, żeby pary skontaktowały się ze swoimi podwykonawcami i ustaliły, co następuje, bo jeżeli na przykład zapłacili zaliczkę, tak, czyli taką kwotę pieniędzy, która jest zwrotna, to jeżeli przekładają swój ślub po prostu na inny termin, no to ta zaliczka zostaje i jakby nie ma problemu, jeżeli tylko usługodawca jest w stanie w innym terminie im tę usługę wykonać.
Gorzej, że teraz sale zwykle są zarezerwowane już do 2022, 2023. To kiedy ten ślub? W 2024?
Nie, do końca tak nie jest. Jakby młode pary mają na tyle mądrości w sobie, że już rozumieją, że ten ich wymarzony termin przepadł. Wiem, że wiele par na przykład nastawiało się na taką datę 6, 6, 20, 20, tak? I trochę takich magicznych dat w tym roku było.
Mhm.
Natomiast jakby wszyscy są na tyle świadomi już teraz, że jakby ta data to jest mały pikuś w porównaniu do tego, z jakim zagrożeniem mogą się zmierzyć podczas tej uroczystości i na jakie niebezpieczeństwo wystawić swoich najbliższych. Więc mam wrażenie, że młodzi już pożegnali się z tymi wymarzonymi datami i teraz to jest kwestia, na kiedy przełożyć.
Mhm.
Oczywiście, jeżeli mówisz o zajętości sal na 3 lata do przodu, to dotyczy okresu tego, który jest ściśle takim okresem ślubnym i zazwyczaj dotyczy to sobót. Pamiętajmy o tym, że ten sezon ślubny w tym roku się po prostu najprawdopodobniej przesunie i on nie będzie trwał od połowy kwietnia do załóżmy września, tylko najprawdopodobniej on będzie trwał, nie wiem, od czerwca do grudnia.
Przesunie. Mhm.
Więc po prostu będzie trzeba przesuwać te swoje śluby z lata, czy tam z wiosny przede wszystkim, na ten okres jesienno-zimowy. A
Tak, ale uważam, że takie przełożenie na październik to już nam rozwiązuje sprawę. Ja wiem, że to jest trochę gdybanie, bo nikt z nas nie wie.
to jest takie wróżenie z fusów. Ja oczywiście mam nadzieję, że tak. Ja do tej pory mówiłam, że nakłaniam do przełożenia swoich ślubów wszystkie pary, które mają śluby zaplanowane do końca maja. I jakby pary, które mają śluby od czerwca, mówiłam, żeby jeszcze się wstrzymały. No na razie ta sytuacja nie wygląda najlepiej, więc no musimy jeszcze chwilę poczekać.
Mhm.